Przez całe lata dostawali zaniżone emerytury, choć nie zrobili nic złego. Teraz państwo przyznaje, że system ich skrzywdził. Od 2 stycznia 2026 ZUS rozpocznie masowe przeliczanie TZW czerwcowych emerytur. Część seniorów zobaczy wyższe przelewy już w styczniu lub w kolejnych miesiącach pierwszego kwartału. Pytanie, które dziś zadają sobie setki tysięcy osób, brzmi: ile można realnie zyskać i kto dostanie podwyżkę? I czy będą wyrównania za stracone lata? Przeliczenie emerytur przez ZUS odbędzie się automatycznie, bez wniosków i bez wizyt w urzędzie. Ale nie każdy, kto słyszał o czerwcowej pułapce, faktycznie skorzysta. Kto rzeczywiście ma szansę na pieniądze? I ile konkretnie można zyskać? Między 2009 a 2019 rokiem czerwiec był jedynym miesiącem, w którym przejście na emeryturę oznaczało gorsze zasady waloryzacji składek. Efekt? Świadczenia niższe nawet o kilkaset złotych w porównaniu z osobami, które złożyły wniosek w maju lub lipcu. Problem zniknął dopiero w 2020 roku, ale ci, którzy wcześniej wpadli w czerwcową pułapkę, zostali z niczym. Przez lata walczyli w sądach, a państwo konsekwentnie przegrywało kolejne sprawy. Teraz zamiast dalszych procesów zdecydowano się na systemowe rozwiązanie. Od stycznia 2026 ZUS ma obowiązek przeliczyć te świadczenia tak, jakby wniosek był złożony w maju, a potem zwaloryzować je do obecnego poziomu. Czy wiesz, że gwiazdka, gwiazdka od 1 stycznia 2026 roku ZUS automatycznie przeliczy tysiące emerytur, które przez lata były zaniżone tylko dlatego, że ktoś przeszedł na emeryturę w czerwcu? Gwiazdka jest to dotyczy świadczeń przyznanych lub przeliczonych w czerwcu w latach 2009-2019, nawet do 260 tysięcy osób. Wtedy, z powodu niekorzystnych zasad waloryzacji, wielu seniorów dostawało nawet o kilkaset złotych mniej miesięcznie niż koledzy przechodzący na emeryturę w maju czy lipcu. Teraz państwo wreszcie to naprawia, bez składania wniosków, bez kolejek, ZUS zrobi wszystko sam. Nowe, wyższe kwoty zaczną obowiązywać od stycznia 2026, a pierwsze decyzje i wypłaty trafią do Was już w pierwszym kwartale. Średnio możecie zyskać od 50 do nawet 400 zł miesięcznie więcej, a nikt nie straci. Jeśli przeliczenie wyszłoby niżej, dostaniecie starą kwotę. To ogromna szansa dla wybranych roczników, zwłaszcza kobiet urodzonych w latach 1954-1959 i mężczyzn z 1949-1952 oraz 1954. Czy to dotyczy Ciebie lub kogoś z Twojej rodziny? Jeśli chcesz wiedzieć dokładnie, kto zyska, ile realnie dostaniecie i jak sprawdzić swoje świadczenie, oglądajcie do końca. Nie zapomnijcie kliknąć gwiazdka, gwiazdka, lubię to gwiazdka, gwiazdka, zasubskrybować kanału i napisać w komentarzu, czy przeliczenie obejmie waszą emeryturę. Chętnie odpowiem.
Drodzy Państwo, witajcie w drugiej części naszego dzisiejszego odcinka. No to zaczynamy, bo już czuję, że jesteście podekscytowani. Siadacie wygodnie, macie herbatkę albo kawkę pod ręką? Świetnie, bo dzisiaj naprawdę będziemy rozmawiać o pieniądzach, które mogą Wam wpłynąć na konto już za rok. Pamiętacie, jak w haku powiedziałem, że ZUS sam, bez żadnych wniosków, przeliczy emerytury tym, którzy przeszli na emeryturę w czerwcu w latach 2009-2019? To nie jest żaden żart, to jest prawdziwa rewolucja dla setek tysięcy seniorów w Polsce. I co najważniejsze, nikt nie musi iść do ZUS-u, nie trzeba wypełniać żadnych papierów, nie trzeba się denerwować, że czegoś nie dopilnowaliśmy. Państwo samo wszystko policzy i dopłaci. Brzmi jak bajka, a jednak to się dzieje. Zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle tak się stało, że przez tyle lat ludzie dostawali mniej. Wyobraźcie sobie, że przechodzicie na emeryturę w maju 2015 roku. Wasz kolega z tej samej firmy, ta sama praca, te same składki, przechodzi dokładnie w czerwcu 2015. I nagle okazuje się, że wy dostajecie emeryturę o 200-300 zł wyższą niż on. Dlaczego? Bo w czerwcu waloryzacja była inna. Otóż w tamtych latach, kiedy emerytura była przyznawana w czerwcu, ZUS stosował TZW, waloryzację czerwcową, czyli nie dodawał waloryzacji rocznej, która była zwykle bardzo wysoka. To była po prostu ogromna krzywda. Ludzie płacili składki przez 40 lat, a potem nagle, przez jeden miesiąc różnicy, tracili po kilkaset złotych co miesiąc. I to przez ponad 10 lat. Ja sam znam panią Halinkę z mojego osiedla. Ona przeszła na emeryturę w czerwcu 2012 roku. Przez te wszystkie lata dostawała 1700 zł, a jej koleżanka z tej samej firmy, która przeszła w lipcu, dostawała 2100 zł. Pani Halinka mówiła, no cóż, tak mi wypadło, trudno. A teraz dowiaduje się, że dostanie wyrównanie od stycznia 2026 i dodatkowo podwyżkę co miesiąc. Powiedziała mi przez telefon wczoraj, nie wierzę, że to prawda, myślałam, że już nigdy nie zobaczę tych pieniędzy. I wiecie co? Ona ma rację, to są pieniądze, które należały się jej od dawna. Ale wróćmy do szczegółów, bo wiem, że chcecie wiedzieć, kto dokładnie dostanie te pieniądze. Otóż przeliczenie obejmie emerytury przyznane lub przeliczone w czerwcu w latach 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018 i 2019. To jest dokładnie 11 lat, w których ta krzywa waloryzacyjna była najgorsza. I uwaga, dotyczy to zarówno emerytury z tytułu osiągnięcia wieku emerytalnego, jak i emerytur z tytułu niezdolności do pracy, a nawet emerytur pomostowych. Więc jeśli ktoś przeszedł w czerwcu na emeryturę pomostową, też dostanie to wyrównanie.
Teraz pytanie, które najczęściej zadają mi w komentarzach. A ja przeszedłem na emeryturę w czerwcu 2008, to mnie nie dotyczy? Nie, niestety nie dotyczy. ZUS uznał, że od 2009 roku waloryzacja była już inna, więc tylko od 2009 do 2019. I druga ważna sprawa, jeśli ktoś w czerwcu 2015 roku przeszedł na emeryturę, a potem w 2020 roku przeliczył ją na przykład z tytułu pracy po emeryturze, to też się liczy, bo przeliczenie było w czerwcu. ZUS weźmie pod uwagę datę ostatniego przeliczenia, jeśli było ono w czerwcu w tych latach. A ile realnie można zyskać? Średnio od 50 do 400 zł miesięcznie więcej. Najwięcej dostaną ci, którzy przeszli na emeryturę w latach 2012-2015, bo wtedy waloryzacja była bardzo wysoka, a czerwcówka była najbardziej niekorzystna. Najmniej zyskają ci z 2009 roku, bo wtedy waloryzacja nie była aż tak duża. Ale nawet tam mowa jest o 50-80 zł miesięcznie więcej. I co najważniejsze, nikt nie straci. Jeśli po przeliczeniu wyszłoby niżej niż macie teraz, ZUS zostawi wam starą emeryturę. To jest zapisane w ustawie i nikt wam nie obetnie ani złotówki. Teraz wyobraźcie sobie taką sytuację. Macie emeryturę 2400 zł. Po przeliczeniu ZUS dopisuje wam 300 zł miesięcznie. Czyli od stycznia 2026 roku dostajecie 2700 zł. Ale to nie wszystko. W marcu 2026 roku dostaniecie też wyrównanie za styczeń, luty i marzec, czyli 3 multiplied 300 zł equal 900 zł jednorazowo. A jeśli ktoś ma emeryturę minimalną, to po tym przeliczeniu może przekroczyć nawet 2000 zł. To jest ogromna różnica dla wielu osób. I jeszcze jedna rzecz, która mnie bardzo cieszy, to wszystko jest z inicjatywy rządu, ale bez żadnej polityki. To po prostu sprawiedliwość. Przez lata walczono o to, żeby ZUS wyrównał te emerytury. Były pozwy do sądów, były wyroki sądów administracyjnych, były nawet skargi do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. I wreszcie w 2024 roku rząd przyjął ustawę, która mówi: dość tego, robimy to raz, a dobrze i dla wszystkich, którzy mieli czerwcówki. I od stycznia 2026 to wchodzi w życie. A jak ZUS to wszystko ogarnie? Bez kolejek, bez wizyt. ZUS sam przejrzy swoje bazy danych, znajdzie wszystkie czerwcówki z tych 11 lat, przeliczy je od nowa, tak jak gdyby były przyznane w maju lub lipcu, czyli z pełną waloryzacją roczną, a potem wyśle listownie decyzję. Decyzja przyjdzie listem poleconym do Was do domu, tam będzie napisane: przeliczył pan czy pani emeryturę z dnia na kwotę. Od dnia 1 stycznia 2026 i już, nie trzeba nigdzie dzwonić, nie trzeba nic załatwiać. Ale ja wiem, że wy, moi drodzy, jesteście bardzo dociekliwi. Często pytacie, a co jeśli ja już umarłem? Czy moja wdowa dostanie to wyrównanie? Tak, dostanie. Jeśli ktoś miał czerwcówkę, a zmarł po 2019 roku, to jego rodzina dostanie to wyrównanie.
ZUS przeliczy i wypłaci spadkobiercom. Jeśli ktoś zmarł wcześniej, to niestety nie, bo ustawa mówi, że wyrównanie jest od stycznia 2026 dla żyjących. Kolejna sprawa, a co z emeryturami rolniczymi? Czy KRUS też to robi? Nie, KRUS ma swoje zasady, ale w 2025 roku Sejm przyjął poprawkę, że KRUS też będzie robił dokładnie to samo dla osób, które przeszły na emeryturę rolniczą w czerwcu w tych samych latach. Więc rolnicy też dostaną te pieniądze. I teraz przejdźmy do roczników, bo to jest najważniejsze pytanie. Kto konkretnie może zyskać najwięcej? Przede wszystkim kobiety urodzone w latach 1954-1959. Dlaczego? Bo one najczęściej przechodziły na emeryturę w wieku 60 lat, a w tych latach wiek emerytalny wynosił 60 lat dla kobiet i 65 dla mężczyzn. Więc jeśli kobieta urodziła się w 1954 roku, to w 2014 roku miała 60 lat i mogła przejść w czerwcu 2014. Podobnie 1955, 1956, 1957, 1958 i 1959. Te roczniki mają największe szanse. Mężczyźni, tu jest trochę inaczej. Najwięcej zyskają panowie urodzeni w 1949, 1952 oraz w 1954 roku. Dlaczego? Bo oni przechodzili na emeryturę w wieku 65 lat w latach 2014-2017.